Dobra, już jestem z powrotem. Właśnie się skończyła mi bateria, która była 100%, ale to chyba wynikło z temperatury. Wysoka temperatura od słońca spowodowała, że się mi kamera wyłączyła. GoPro, a nie powinno, więc trudno powiedzieć, czy to z baterii. Wsadziłem nową, dobra. Jedziemy dalej, razem, wspólnie układamy te ramki. Teraz ostrożnie, bo tu gdzieś tutaj, gdzieś w którymś momencie była matka, żeby jej nie utrącić. No to byłoby katastrofa. Ale chcemy ją ładnie, tą rameczkę przenieść, prawda, żeby ona sobie tutaj, ta rameczka ładnie siadła, kliknęła. No może nie kliknęła, żartuję teraz, ale żeby się tutaj ładnie ustawiła. Bo wstawimy te ramki bez zmiany, tak samo, żeby miały, nie będę im zmieniał żadnych tutaj ichniowych postanowień, położeń. No i dla mnie to jest mocna rodzina. Jeszcze z odkładowych, które robiłem rodzin przez te moje doświadczenia, no to ta rodzina dla mnie jest naprawdę mega. Mega sobie poradziła. Mega sobie poradziła, żeby się odbudować, postawić nową. Okej. I tutaj musi się wcisnąć jeszcze jedna ramka. Tu się musi wcisnąć jeszcze jedna ramka. Trochę ciężko. Spróbujemy przesunąć. Ok. Lekko tu przytrzymać, żeby się pasek nie złamał i żeby wszedł tutaj. Tutaj jeszcze można przesunąć ramki. Ok. I teraz ta ramka wchodzi. Powoli.
Ok. Krótko. Dobra, rameczka nam weszła. Dobra, rameczka weszła. Tu się to trzyma. No i co, ja myślałem nad tym, żeby tutaj jednak wstawić jakiś półkorpus na górę, żeby coś spróbować, może żeby mi coś tutaj jeszcze przyniosło, nie? Matka już raczej tu do góry nie przejdzie, nie powinna. A może by ta pszczoła mi przyniosła jeszcze miodu, może bym coś zebrał. Jest tutaj podkarmiona syropem, więc co zaleją na dole, to ich, a co przyniosą na górę, to moje. Jeszcze tak przytrzymam 2 tygodnie. 2 tygodnie, czyli do połowy września. A jeżeli już nic później się tu nie pojawi, no to zamknę ten temat i tyle. A na ten czas dam im jeszcze możliwość wykazania się. Tutaj może im jeszcze dołożę ze dwie ramki, bo tutaj było chyba 8, 9, 10. Dam im tutaj na możliwość wykazania się na ostatni ten moment. Zobaczymy, co one tutaj... Jestem ciekawy, co one tutaj podziałają przez tę chwilę czasu. Jak coś przyniosą, to będę szczęśliwy. Jak nic nie przyniosą, no to się mówi trudno. No i co? W tym momencie ta pszczoła to sobie też ją mogę tutaj wziąć, zmieść. Ach, poleciało mi. Spróbuję ją tak tutaj zmieścić do środka. Tu jeszcze to, co zostało się z tego tutaj ula, to wrzućmy. Ok. Postawmy zatem te ramki z powrotem. Tu mi się trochę no widzicie, ale to nie jest aż tak źle. Też wszystko jest, nic nie ukryte. Wszystko jest na bieżąco. Resztę tam pewnie jeszcze można palcami pozbierać. Jak to się mówi, porządek musi być.
Dobra, czyli to mamy, to mamy. Mogę im założyć tutaj powałkę. No i tutaj już im nie będę podkarmiaczki na razie dawał, dlatego że nie chcę ich karmić. Chcę, żeby mi coś przyniosły. To im co najwyżej przyniosę wody, w razie czego. To im to pozamykam. Na razie im to wszystko pozamykam, żeby miały pozamykane. Ok, nawet to co polepiły, to im się poudawało lekko i im dam tutaj odchyłek. Tutaj też mają lekką wentylację. No i co? Zamykamy i czekamy ewentualnie na jakiś dodatek. A jako że już są pełnowartościową rodziną, to możemy im podnieść, przesunąć tą listeweczkę, bo jest ich widać dużo i żeby dawały sobie radę, no to dobrze byłoby, żeby sobie tutaj już miały pełny wlotek, nie? Pełny wlotek, żeby mogły wlatywać, wylatywać. No i tyle. Czekamy zatem na dalsze ruchy tego ula odkładowego mocnego. I przechodzimy zaraz do kolejnego jakiegoś dużego.